Rekord FUT Champions poszedłem, trzynaście winów, więc nawet to jest sukces. O kurde, miski, dobra. trzy osiem cztery plus, mamy z eventówką. To jest Rodri? Nie. Sio, Austria. To jest Danso pewnie jakiś. I Irenka Paredes. Nie śmiałem śmieć Hiszpania, szkoda. I Patryk Ichara. Nie, Rodri. Lanso osiem cztery. No to okej. Ej, dobra paczka nawet, panie. Dobra, mega paczka jakaś. Użyteczna. No to jest Bartek Quixel. Na, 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 potem. Co zostało? Dobra. dwadzieścia pięć osiem dwa plus, niewymienna. Wygląda na tego. Jezus, miałem go w głowie. Na Griezmanna. No, właśnie. Na Griezmanna wyglądało. Bo te długie włosy widać z tyłu już i Bastoni. No dobra, double walkout. Nie jest źle. Na ikonę będzie. E, dwa osiem osiem plus. Zobaczmy. O, eventówka. Bramkarz. Donnarumma dziewięćdziesiąt. Okej, na foder. Chociaż. Jakiś. I Griezmann w duplikacie. Chryste Boże. Gdzie? Dycha osiem czwórek. Oj, oj, oj. Napastnik, Portugalia, Cristiano Ronaldo osiem sześć. To wymienne w ogóle? Chyba tak. Mm. Z power shotem, nie? I jeszcze o, o Mendy. On chyba warty coś jeszcze. O, Hero osiem sześć plus. Chociaż, chociaż będzie Rikena, nie? Napastnik. O Jezus. O Jezus. No to tyle było za trzynaście winów, nie? Czy trzynaście, czy jedenaście, to panowie nie ma różnicy, jak coś. Wtorek na streamku, nie? Z rańca. No, na mainie. Dawaj coś. Nie jest to Pires. Napastnik. Ian Rush, nie? Ta, Ian Rush. No dobra, no na jednym koncie dało, na drugim zabrało, nie? Poniekąd można tego się było spodziewać. Przechodzimy do taktyki, którą udało mi się to trzynaście dwa wbić. Formacja cztery cztery jeden jeden z S P O. Bardzo podobna do ostatniego cztery dwa trzy jeden, ale jednak trochę bardziej ofensywna. Styl konstruowania akcji zrównoważony. Obrona średnia pięćdziesiąt dziewięć. Tutaj ważne, żeby była dla mnie średnia, bo ta pułapka offside'owa mam wrażenie, że nie działa w tej formacji jakoś dobrze, więc średnia jest ok. No i przechodzimy do ról zawodników, które są naj-, najważniejsze. Bramkarz, klasycznie jaki macie plusik, tego dajecie. Obrońca, obydwaj na obronie. Najlepiej wiadomo, no jakiś Van Dijk czy ktoś, żeby tam był. Jakiś ogarniający obrońca, nie? A nie jakaś kobieta. E, tutaj nie wiem, czy mam obronę, ale tutaj było podwójny zrównoważony i boczny obrońca podwójny.
Dlaczego zrównoważony, a nie defend? No po prostu bardziej się podłączają do ataku wtedy chłopaki, jak jest defend, to stoją czwórka w kompakcie z tyłu, a jednak wolę trochę mieć <clears throat> bardziej ofensywną tą formację. S P C obydwaj box to box, najlepiej jak mają minimum jeden plusik, Patri nie ma, no ale Patri ma long balla, więc z tym nadrabia. Dlaczego wtedy dużo lepiej biegają? Widać na heatmapy na przykład, więc to turbo polecam, że mieli chociaż ten jeden plusik jak Sissoko. Napastnicy, nie napastnicy, L P i P P, wchodzący napastnik, no to klasycznie, tak samo jak cztery dwa trzy jeden. Jakby mieli fałszyka, fineskę, spoko, albo dobry strzał. Tutaj grał ktoś inny, tutaj chyba grała Paralluelo wypożyczona, więc po prostu jest Williams, ale grała Paralluelo FUT Champions. No i S P O, mm, Shadow Striker, tutaj fajnie, było dobre podania, nie? Typu taki właśnie Bruno nowy, typu nawet Bruno zwykły, typu Lauren James nawet jest ok, ta Rush, więc coś takiego. A w opisie macie link do Discorda, na którym udzielam coachingów indywidualnych. Macie do wyboru albo się zapisać na płatny coaching, albo uda się wygrać darmowy coaching, więc losowania będą w miarę częste, jak będą chętni oczywiście, zapraszam i link w opisie. I tutaj wysunięty napastnik Drogba, tak samo tutaj na swoich plusikach, żeby grał ten zawodnik, tylko plusiki albo na liście pola karnego, albo na wysuniętym napastniku, na reszcie, resztę dotykamy, więc jedna z tych dwóch ról do wyboru. I ogólnie co polecam strasznie grać skrzydłami tą formacją. Jak sobie gracie trójkąt między właśnie S P-kiem, P P-kiem i P O i do linii zgranie do S P K, czy tam zgranie do P O, P O dalej do środka i wtedy też próbujemy kminić, nie? Takie rozegranie akcji. Może kiedyś pokażę ten build w jakimś innym filmiku, a na razie tutaj, tutaj macie taktyczkę.